Prawda i mity o przygotowaniach do egzaminu. Są tacy, którzy twierdzą, że kilka miesięcy to dużo czasu. Czy aby na pewno? Sprawdzamy. Tak jak w sporcie, systematyczność i treningi są bardzo ważne. Potrzebujesz czasu, aby wzmocnić mięśnie. Twój umysł musi utrwalić wiedzę, aby nie zostać przytłoczonym. Wykonałeś taktyczny ruch, wybierając przedmiot, który jest łatwo zdać. Pomyślałeś, że bez wysiłku zaliczysz WOS lub geografię. Średnie wyniki z tych przedmiotów nie potwierdzają takich założeń. Uważasz, że najlepiej przygotować się do egzaminu samodzielnie. A może szukasz korepetytora? Każdy sposób zdobywania wiedzy jest dobry. My jednak polecamy kursy. Powody? Ponieważ prowadzą je ludzie, którzy wiedzą, jak przygotować uczniów do egzaminów. Żaden ważny temat nie ucieknie. Ktoś w grupie może zadać pytanie, na które odpowiedź przyda się również Tobie. Zapłacisz też mniej niż za lekcje indywidualne. Dobry dyrygent poprowadzi każdą orkiestrę. Mamy świetnych prowadzących, którzy znają się na tym, co robią. Zapisz się na nasze kursy już dziś. Czasu jest coraz mniej.